Dzień dobry, tutaj Nagrody Filmowe T V. Ja jestem Michał, dzisiaj jestem sam, po raz pierwszy w historii tego kanału, a okazja jest taka, iż mogłem zobaczyć film Spencer w ramach London Film Festival i jako że w Polsce nie pojawi się on w przeciągu najbliższego miesiąca, bo wychodzi na początku listopada, to chciałem się podzielić w tym momencie swoimi przemyśleniami co do samego filmu i co do jego szans w sezonie oscarowym, bo jakby nie patrzeć, jest to frontrunner w jednej z najważniejszych kategorii. Zarówno według bookmacherów, jak i według Golderby. Kristen Stewart ma wygrać Oscara za, za swoją rolę w tym filmie. Co o tym sądzę, to przejdziemy do tego później. No, o samym filmie Spencer, nowy film Pablo Larraína, biografia księżnej Diany. Jeśli czytaliście coś o tym filmie, to wiecie, że nie jest to klasyczna biografia oscarowa, że nie jest to film opowiadający historię życia Diany od narodzin do śmierci, tylko Larraín wybrał tutaj trzy dni z życia księżnej Diany, a mianowicie Święta Bożego Narodzenia na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy cała rodzina królewska zjeżdża się w jedno miejsce, żeby razem obchodzić Boże Narodzenie. I księżna Diana ma dużo problemów z tym. Przede wszystkim zdradza ją mąż, o czym ona wie, ale przez to, że jest to rodzina królewska, to nie można o tym otwarcie mówić. Po drugie, księżna Diana przyciąga bardzo dużo uwagi medialnej, takiej uwagi, która rodzinie królewskiej się nie podoba. I po trzecie też Diana ma problem z tym, że nie czuje się indywidualnością w rodzinie królewskiej, że czuje, że wszystko jest jej narzucane przez tradycje i przez zasady panujące w tej rodzinie. Więc te wszystkie trzy motywy prowadzą do ogromnej frustracji Diany, którą widać już od, od początku, od pierwszych scen. Jak tylko Diana pojawia się na ekranie, to widać tę frustrację bijącą, bijącą z filmu. Przypomniało mi to trochę Power of the Dog i postać Benedicta Cumberbatcha, który chodził sfrustrowany przez cały film, a my nie do końca wiedzieliśmy, o co chodzi. Tutaj była analogiczna sytuacja, więc to był mój problem z tym filmem. Jeden, jeden z moich problemów z tym filmem, że jesteśmy wrzuceni od razu w ogromną frustrację, która trwa w zasadzie przez cały film i narzuca, narzuca bardzo jednostronny ton tego filmu. Taki ton frustracji w Spencer można porównywać trochę do tonu żałoby, który był w Jackie, czyli w poprzedniej oscarowej biografii Larraína. Tylko że tam było to podane bardziej z klasą i było to bardziej, bardziej wyważone mimo wszystko tonalnie. A tutaj tej frustracji jest zbyt dużo i prowadzi ona w wielu scenach do, do karykatur I nie pomaga tutaj operowanie metaforami przez Larraína, bo metafory pojawiają się przez cały film i najgorsze jest to, że to jest parę metafor, które powraca w kilku scenach, więc no, reżyser chce tutaj mieć pewność, że widz zrozumie każdą z tych metafor. I to też są metafory strasznie karykaturalne. No, księżna Diana jest tutaj porównywana do bażantów, które są hodowane do odstrzału. Jest porównywana do dzikiego konia, którego ciężko, ciężko okiełznać. Jest porównywana do żony Henryka ósmego, Anny Boleyn, która została ścięta przez swojego męża. I to jest, to jest najgorsza część tego filmu, bo Anna Boleyn, duch Anny Boleyn pojawia się w paru momentach tego filmu. No i jest to dosyć żenujące. I sposób, w jaki ten film operuje metaforami, bardzo przypomina mi jakiś mało ambitny projekt A dwadzieścia cztery skierowany do, no, do takich typowych odbiorców twitterowych i twitterowych fanów A dwadzieścia cztery niż kino festiwalowe i potem potencjalnie oscarowe. Przez to też trochę ciężko mi traktować rolę Stewart poważnie, bo mimo tego, że no starała się, starała się ratować te sceny, to gdy scenariusz napisany jest w sposób tak bardzo wzbudzający politowanie i tak bardzo nienaturalny, że no ciężko traktować taką rolę poważnie. Zresztą dialogi w tym filmie to też jest nieporozumienie. Wszystko jest bardzo nienaturalne i ciężko, ciężko wczuć się w tę historię, kiedy, kiedy wszystko jest tak bardzo nierealistyczne. I to nie chodzi o to, że jakby nie chodzi mi o to, że oni mówią językiem królewskim, tak jak, tak jak rodzina królewska mówi, takim bardzo podniosłym angielskim, bo to nie jest zupełnie, to nie jest zupełnie ta sytuacja. Po prostu ludzie w ten sposób nie rozmawiają. Nie ma, nie ma żadnego realistycznego dialogu. Może, może sceny, w których Diana rozmawia ze swoimi dziećmi, są takie, że no okej, tak mogą rozmawiać, ale wszystkie inne, wszystkie inne interakcje między Dianą a każdą inną dorosłą osobą w tym filmie są bardzo dziwnie napisane. I nie wiem nawet, do jakiego filmu to mogę porównać, bo nie spotkałem się z czymś takim i bardzo się odbiłem od tego. Niestety im dalej, im dalej film, tym gorzej, bo gdy nadchodzi trzeci akt, to następuje radykalna zmiana tonu yy, i z takiego właśnie no, filmu pełnego frustracji i sfrustrowanej Diany nagle pojawia się optymizm znikąd yy, za sprawą postaci Sally Hawkins.
I za sprawą tego, że Diana zaczyna trochę brać swoje życie w swoje ręce, chociaż też nie do końca. Nie chcę tutaj spoilerować oczywiście, ale jest taki bardzo nagły przeskok tonów tego filmu z frustracji i negatywności na coś pozytywnego, co nadchodzi znikąd i zupełnie nie pasuje, zupełnie nie pasuje do poprzedniej części filmu. I wygląda to, też to wygląda strasznie naturalnie, jakby po prostu wycięto część filmu. I co mogę powiedzieć z plusów? No, warstwa techniczna tego filmu, co widać było już po zwiastunie i to, o czym też się mówiło w kontekście oscarowym. Zdjęcia w tym filmie są przepiękne. Klimat, jaki jest zbudowany przez filtry, przez operowanie szarościami jest, jest naprawdę bardzo dobrze zbudowany. To, jak ten film operuje symetrią w wielu ujęciach, też jest dla mnie bardzo imponujące. Ja kocham symetrię w filmach. Jest dużo ujęć z góry, symetrycznych ujęć z góry. I no, czysta przyjemność patrzeć na coś takiego. W kontekście oscarowym nie wiem, czy to wystarczy na nominację, bo akurat jeśli chodzi o kategorie techniczne, to mamy naprawdę przeładowany rok. Z Duną, z Power of the Dog, z Nightmare Alley, z Belfastem. Także może być ciężko powalczyć o nominację, ale na pewno jest to coś, co zasługuje na wyróżnienie. Muzyka oczywiście też znakomicie wpasowuje się w klimat. Kostiumy z tą, przede wszystkim z tą suknią, którą widzimy na plakacie. Jak, jak pojawia się w filmie, to naprawdę robi to ogromne wrażenie. I tak jak Jackie była dużym, dużym kandydatem do, do kostiumów właśnie, tak sądzę, że, Spen- że Spencer będzie podobnie. Także cała ta warstwa techniczna jest naprawdę wyśmienita i jest to najwyższy poziom. Tylko gdy scenariusz jest przeładowany dziwnymi, nienaturalnymi dialogami, kiedy film jako całość jest bardzo dziwnie zbudowany pod względem tonu, kiedy widzowi podawane są metafory w bardzo oczywisty sposób i powtarzane one są co kilka scen, żeby mieć pewność, że na pewno widz zrozumiał. Ciężko traktować taki film poważnie. I nie wiem, czy, czy to wystarczy na... Czy, czy, czy coś takiego wystarczy na to, żeby walczyć w kategoriach scenariuszowych, czy o najlepszy film. Tak jak mówiliśmy ostatnio z Alanem, czy ja mówiłem, że co roku w zasadzie w Best Picture pojawia się film przedstawiający kobiecą perspektywę na coś. Tak jak w, w zeszłym roku mieliśmy Promising Young Woman, w rok wcześniej mieliśmy Little Women, wcześniej mieliśmy Lady Bird, więc no, co roku pojawia się taki film.
I w tym sezonie Spencer chyba będzie jedynym takim filmem, który można rozpatrywać w tych kategoriach. Także na pewno nie skreślałbym Spencer z nominacji do Best Picture i gdzieś tam w okolicach dziesiątego miejsca bym ją trzymał. Natomiast no przez to, jaki vibe jest tego filmu i to jest taki bardzo pseudoartystyczny vibe A dwadzieścia cztery, to ciężko mi sobie wyobrazić sukces Spencer na Oscarach. Jeśli chodzi o Stewart, to już nie typuję jej do zwycięstwa. Przed obejrzeniem filmu miałem ją na pierwszym miejscu, ale no tak jak też z Alanem rozmawialiśmy w, przy okazji naszych przewidywań, jest dużo wątpliwości co do Stewart. Przede wszystkim to, że nie wygrała nagrody w Wenecji. I jak oglądałem ten film, to no nie sprawiało to, nie sprawiało to wrażenia roli, która może wygrać Oscara. Głównie przez to, jak scenariusz jest zbudowany i te wszystkie sceny, które powinny być scenami oscarowymi, sceny wybuchów emocji, po prostu źle, źle wyglądały przez to, przez to, jak zostały napisane. Także nie widziałem tutaj Stewart, chociaż nie uważam, żeby była znakomitą aktorką. Yy, no wiadomo, na pewno będzie liczyć się w tym wyścigu do samego końca. Ale w tym momencie zdecydowanie postawiłbym Jessica Chastain na pierwszym miejscu. No ale oczywiście też nie widziałem Eyes of Tammy Faye, nikt z nas nie widział. Także to są tylko spekulacje. Natomiast na pewno mam jeszcze dużo więcej wątpliwości do Stewart niż miałem przed obejrzeniem filmu. No i niestety Spencer to dla mnie kolejne duże rozczarowanie tego sezonu. Po Power of the Dog Spencer rozczarował mnie jeszcze bardziej. Uważam, że to jest tragiczny film przez, przez te metafory, przez te dialogi i jest to bardzo duży, bardzo dużo zmarnowany potencjał. Miałem duże oczekiwania, szczególnie, że lubię Jackie i uważam Jackie za, za bardzo fajne przełamanie schematów biografii hollywoodzkiej. Tak tutaj poszło to w zupełnie inną stronę. I no nie dziwię się, nie zdziwię się, jeśli będzie to film uwielbiany na Letterboxdzie i na Twitterze, ale sztuką bym go nie nazwał. I tym pesymistycznym akcentem skończę tę wypowiedź, żeby nie było za długo, bo też nie chcę mówić sam do siebie, jak, jak nie mam tutaj z kim dyskutować. No, także podsumowując, kolejne rozczarowanie, ale nie oznacza to, że nie oznacza to, że nie będzie sukcesu oscarowego. W tym momencie wierzę w, w to mniej niż przed obejrzeniem filmu, no ale zdecydowanie nie jest, nie jest to coś, co bym skreślał i wykluczał, czy to z Best Picture, czy to ze zwycięstwa w aktorce. Jak już obejrzycie za miesiąc, to możecie wrócić i pokłócić się ze mną w komentarzach, bo chętnie o tym filmie z wami pogadam. Albo jeśli ktoś miał okazję gdzieś go zobaczyć, to także zapraszam.
A jak nie, to musicie uwierzyć mi na słowo, zostawić łapkę w górę i czekać na kolejny materiał. I możecie napisać w komentarzu, czy wolicie McDonalda, czy K F C, bo jak ze Spencer się dowiadujemy, yy, albo nie będę spoilerował, yy, ale no, ja wolę K F C, ale to chyba nie, niepopularna opinia.